Cześć, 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 witam was wszystkich w trzecim odcinku na moim kanale z serii Drakensang Online. Lecimy z Panterą Mroku, dalej z fabułką na parowym mechanikusie. W ostatnim odcinku zaczęliśmy sobie już robić groty hagasowe, odwiedziliśmy Kingshill, czyli główne miasto w TGC i zrobiliśmy pierwsze questy na produkcję i grałem dawno temu, bo nie mam strajka, ale mam lepsze naramienniki, także weźmy sobie je. Pokonaj godne potwory 100 i pokonaj godnego mistrza i przywódców 5, spoko, dostaniemy nadzwyczajne wyposażenie, jeżeli byśmy to zrobili, fajnie. Tutaj mamy rzeczy, za mroczne monety, jak widzicie zwiększyła się mi ilość mrocznych monet, ale to przez to, że gram też na innych postaciach, nie? A my dzisiaj lecimy z fabułką, prosto sobie z fabułką lecimy. Musimy zrobić chyba dwa questy i kończymy, tak mi się wydaje, że kończymy te groty hagasowe. Tutaj o, tego miałem nie chwytać, także tego nie chwytam. Ja szybko lecę do grot hagasowych i robimy na szybkości te questy. Na szybkości. Okej, jestem z powrotem. Jako że groty hagasowe już trochę znamy i wiecie, robiliśmy je w tamtym odcinku już, no to ja je trochę skipnąłem, tą drogę, biłem potworki przez całą drogę, żeby tego expa wpadało, bo wydaje mi się, że możemy nie wbić 14 poziomu. W dzisiejszym, znaczy inaczej, chciałbym wbić 14, ale nie wiem, czy to się uda, dlatego zróbmy wszystko, żeby to się udało. Czy tutaj coś będzie? Nie ma nic. Dobra, lecimy tutaj, tutaj, tutaj do góry. I o, jest król Kram znowu, od tej korony, zrobiliśmy tam questa. Idziemy teraz do pytajnika i potem chyba jeszcze mamy tylko dwie, jakby to powiedzieć, dwie misje, Urlika Greenstona i tam chyba... Teraz chyba jeszcze tu coś muszę zrobić. Tak, tam musimy iść do pytajnika. Tak zrobimy to na szybkim speedrunku, timelapse, let's go. O, tak chciałem wam tylko mordeczki pokazać, że jest tutaj coś takiego jak szczur z kanału. Jest to od tego, że... Aha, nie ma. Ogólnie ostatnio się skończył Blackborg. O, mamy 13 level, zajebiście. Czyli widzicie, oddaję expienie. Ale jest teraz taki event jak zanieczyszczone kanały w Kingshill. Nie wiem, czy my tam wejściówkę będziemy mieli, czy to od wyższego levelu. Ale właśnie te szczury dają nam chyba klucze do kanałów i mamy w ogóle nowego skilla. Patrzcie, bomba jakaś. O, ale fajne! Patrzcie, bomba ją... A, tylko pary zabiera w ciul. No dobra. Ale są nowe mapki, szczury kanałów, a my tutaj mamy już Urlika, Greenstona. Bombę mu pod nogi rzucam kościowi, niech sobie nie myśli, że jest kotem. Pięknie, dostaliśmy od jego mroczne oko. Myślę, że nie będę już skipował, chciałbym tylko przeczytać, co to jest to mroczne oko.
Amulet wtopiony w czarny kamień szlachetny w kształcie oka. Kamień przyciąga jakby magiczne ludzkie spojrzenie, jednak spoglądając na niego ma się uczucie, że jakieś zło się za nim kryje, tak? Się w nim kryje. No dobra, może być. Fajnie, mamy już praktycznie cały pasek skilli zapełnionych. A tak naprawdę mamy 13 level i zostało nam tych skilli jeszcze ciul. I ogólnie w dzisiejszym odcinku też będzie wytłumaczenie już tych skilli, żebyście wiedzieli od razu. Źródło. Okej, zabiłem. Znaczy zabiłem, zrobiłem. Tylko porozmawiaj z Ernestem w Kingshill, dobra, zabiję już tylko tutaj potworki, które zostały. I wszystko chyba mamy zrobione, tak mi się wydaje, w grotach. Ciekawe, czy jeszcze jakieś misje będą, jak jeszcze jakieś, no to wiadomo, zrobimy, bo expik zawsze wpadnie. Mamy główna... Co? Główna czarownica syndykatu? Jo, zabiliśmy jakąś główną czarownicę, minibossa. Ale to nie pierwszy raz, wiadomo, więc <laughs> się tak nie jaramy. Dobra. I to tyle, tak? Dobra, no to ja się tepam do miasta, wiadomo, O i P, żeby na koniu być. I wytłumaczę wam może te skille, a może zrobimy to na końcu odcinka. Okej, oddajemy skilla Mateuszowi Altingowi. To jest o tym oku, no to wiadomo, pobocznych nie będziemy tak czytać. Mamy nowy amulet, który jest lepszy, bo jest niebieski, to już daje nam dużo do myślenia. I mamy jakiś hełmior, który chyba też jest lepszy, tak mi się wydaje. Czy mamy już 100? Nie, mamy 99 tych szkód, zajebiście. Coraz lepiej idziemy. Udało ci się oczyścić wodę kryształem porządku, nie wiem jak ci dziękować. To pozwoli nie tylko ocalić mieszkańców Kingshill, ale też wzmocnić reputację sojuszu i dostaliśmy sprężarkę. Okej, i robiliśmy to. Audiencja. Sądzę, że kanclerz będzie zadowolony. Najpierw Grimford, teraz Kingshill. Mam nadzieję, że dalej będziecie tak godnie reprezentować nasz sojusz, jednak niebezpieczeństwa, które wiszą nad nami, mogą być poważniejsze niż do tej pory. Okej, zaraz tam podejdziemy do ziomeczka, nie ma problemu. Tutaj jest Tabon, tutaj nie idziemy. Tam jeszcze chyba Malisa ma na nas misję. Także to pewnie będzie misja z grotami, a tam chyba będzie misja z katakumbami, a tu może być z dzikim lasem. Tak mi się wydaje. Jeszcze dwie, okej. Siostry Malisy. Malisa musi się dowiedzieć, co uczyniły jej siostry. Ale nie może więcej się pokazać w Hagastove, to zbyt niebezpieczne, nie mogłaby wrócić. Musisz pójść zamiast niej i odnaleźć Księgę Cieni, ale uważaj na siostry. Dobra, nie ma problemu. Dobra, mamy coś zaczarować w jakimś kotle. Dobra, to tych misji nie odbieram, bo to raczej będą na pewno, skoro są przy katakumbach, no to będą i to raczej też będzie właśnie do grot, tak jakby, wiecie, no że to po prostu do... Idziemy do grot hagasowych, to robimy questy w grotach hagasowych, a nie w katakumbach czy dzikim lesie. <laughs> Tak właśnie. Dobra, mordeczki, jestem przy pierwszym pytajniku i mamy Księgę Cienia. Szczerze, wrócę sobie chyba do Kingshill, bo jak widzicie tutaj mamy 1 na 1, czyli po tej misji nie będzie drugiej, a tutaj będzie druga część misji, więc po prostu wrócę na szybko do Kingshill i zrobimy te dwie misje po prostu w momencik, nie? Tak będzie lepiej. No, Księga Cienia, wspaniale, o cóż Malisa w niej wyczyta, uczyniliście to, czego mieliście czynić odradzano, za co została wygnana, zdobyli władzę nad złymi wróżkami, ale stracili swoje człowieczeństwo.
Siostry same stały się z tym, co zwalczały. Malisa je ostrzegała, gdyż zna stare opowieści o wróżkach. Człowiek kręgu chce się od nas uczyć. Powiedz mu, że igrały z magią wróżek i zanieś księgi syndykatu czarownic. To może zostawić Malisę w spokoju. Okej, także idziemy robić tam misję dwie i palimy wroty z grot. Dobra, mordeczki, ogólnie jesteśmy tutaj, mamy pierwszą czarownicę z syndykatu. Jest to w kuchni wiedźm. I mam pierwszą księgę, bo tutaj widzicie od tej misji siostry Malisy mamy tutaj cztery księgi do zdobycia. Dwie są, jedna jest tu, druga jest tu i trzecia i ostatnia jest tu albo tutaj. A my idziemy szybko oddać tą misję, chociaż nie wiem, mamy to wszystkie te składniki, które zabrałem tak na tym lapsie szybkim. Zagotować wiedźmiński kotle, ale mi chłop chciał porobić. To wszystko przez tą Malisę waloną. O, już nie zaufamy. Dobra, mamy... O, fuck. Nie, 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 nie. No dobra, nie steleportowałem się. Mamy jedną na dwie, tutaj już mamy, musimy jej tylko odpowiedzieć, a my szybko zbierzmy sobie... Tam musimy chyba na dół iść, tak, tam, tutaj o, tu gdzie wam pokazywałem. Zbierzemy je sobie na szybko te księgi i wracamy. I chyba palimy już wroty z tych, z hagasowych grot, tak mi się wydaje. Nie wydaje mi się, żeby było tutaj jeszcze coś więcej do zebrania. Tak jest, tutaj szybko bijemy potwory i walimy tą czarownicę z syndykatu, waloną siostrę Melisy czy Marisy, a ciul to wie, nikogo to nawet nie obchodzi. I mamy pierwszą w naszym życiu runiczną ozdobę, no to dobra, żeby wam to szybko wyjaśnić, runiczna ozdoba. Tutaj ogólnie z eventów i z innych rzeczy możemy dostawać takie coś jak runy. Runy możemy wkładać właśnie tutaj, kamyki, te wszystkie z inwentarza mojego, które będę musiał wyczyścić. Możemy wrzucać do normalnych przedmiotów. A runy do runicznych ozdób. I jest jeszcze coś takiego jak chyba ozdoba na klejnoty i właśnie tam się wrzuca klejnoty. I to tyle. Także lećmy zabić tutaj te ostatnie dwie czarownice. Myślę, że może na jakimś timelapsie albo to po prostu skipnę i skończyliśmy chyba groty. No chyba, że jeszcze powiedzą, a dawać jeszcze jedną misję, chociaż te potwory kończą się na 13, 14, no 13 gdzieś już levelu. Więc wydaje mi się, że skoro mamy 14, to już misji w grotach hagasowych nie dostaniemy. Okej, mordeczki, ogólnie mam pierwszy raz problem na parowym mechanikusie, żeby z kamykami i po prostu z miejscami w inwentarzu, bo widzicie, nie mogę już tutaj nic podnosić. Ale potrzebujemy sobie zwolnić miejsce, więc rzucimy sobie tutaj jakieś kamyczki. O, nadzwyczajne wyposażenie. Mamy tutaj hełmik lepszy, to jest z tego codziennego questa. To by trzeba było PvP robić, to raczej się tym nie będziemy na razie zajmować, bo przechodzimy fabułę. Ale chcę was poinformować, że się po prostu udało. Wbiliśmy 14 level i zapełnione mam miejsca w ekwipunku, to jest powalone. A my lecimy po tą ostatnią czarownicę.
Tak ogólnie pozwoliłem sobie jeszcze wbić tutaj do Urlika Gritstona. Bo wbić na rejon, no bo się już raczej nie zobaczymy, bo ostatni raz w grotach, ostatni raz zabity Urlik Grikston. A, ciul wie, jak się to mówiło. Dobra, bierzemy kamyczek i lecimy po ostatnią czarownicę i chyba już ostatni quest w grotach hagasowych. Dobra, mordeczki, jestem już pod górą, źródłem wszystkiego zła. Idziemy pod ostatnią czarownicę. To jest nasze największe wyzwanie w życiu, musimy sobie z nim poradzić. Tutaj są jej oponenci, znaczy jej przyjaciele, jej takie jakby jej podwładni, ale my sobie z nią poradzimy. To jest nasze największe wyzwanie. Montażysta, turbo hiper, taka muzyka, jakbyśmy szli na wojnę życia. Idziemy ją zniszczyć. Lecimy z nią, z paruwaczakiem. Lecimy, lecimy i poszło na hita. <laughs> Dobra. Wiecie, chciałem zrobić taki klimacik, że to będzie wojna teraz najgorzej na świecie. A tutaj nawet tego nie trzeba było robić. I my, kuźwa, nie mamy miejsca w ekwipunku. Pierdyknę zaraz, czekajcie. Wrzućmy to tu, wrzućmy to tu i powinniśmy mieć i na to, i na to. I pięknie, a my się musimy przeteleportować do miasta i chyba skończyliśmy groty hagasowe. Wyśmienicie, Malista spełniła swoją część umowy. Ważne było, aby księgi nie dostały się w niepowołane ręce. U mnie są bezpieczne i pomogą mi w moich badaniach praktykowanie magii na przestrzeni dziejów. Dzięki, składam. I napisać dzięki, spadam. Okej, tutaj mamy jakąś misję produkcyjną. To się nie je teraz. Tutaj mamy te czerwone wykrzykniki nowe. Są to rzeczy z PvP, z areny walki. Tutaj na razie nie będziemy dotykać, wyjaśnię wam, jak to działa w następnych odcinkach, w jednym z następnych. Dobra. Zaczarowany trunek ożył. Właśnie, ona nas oszukała, to jest paruwa i chce, żebyśmy jeszcze raz zrobili ten trunek. Jesteś powalona, typiaro. My lecimy do katakumb i do dzikiego lasu. Może najpierw zahaczmy o katakumby, bo czemu nie? Jest tutaj książę Alfred. Grób Heredura, nieumarłe kuźwa. Nieumarłe stwory stoją przed murami Kingshill. Musimy wreszcie zacząć działać. Kali, czarodziejka kręgu, przemówiła do mnie. Poradziła mi, abym znalazł grób legendarnego króla Heredura. Pomóżcie mi w tym, przynosząc mi odpis mapy z grobów z katakumb. Aha, no dobra, mamy coś tu zrobić. Podejdziemy jeszcze tylko tą audiencję odebrać. Tutaj widzicie, mamy te arenkowe, jakby to powiedzieć, misje. To na razie nie będziemy robić. Dobrze jesteście, nasz ukochany król kazał mi posłać po was Pantera Mroku. Kazał mnie chyba. Słyszał o waszych czynach i chciałby z wami osobiście porozmawiać. To wielki zaszczyt. Lecimy do króla Harolda! Już na koniu, już teraz byliśmy, to teraz na koniu, pyk, bez pukania. Jak was zwą, Pantera Mroku, wybornie! Słyszeliśmy o waszych bohaterskich czynach i niewątpliwie udowodniliście swoją odwagę. Cieszymy się, że możemy gościć takich odważnych mężów. Niech tylko książę się o was dowie, znajdziecie go w krypcie. W sumie już byliśmy u niego i tam zbijaliśmy piąteczkę z nim. No dobra, może tak być. Tu mam jakiegoś tego. Plus 15 tego, PD, zajebiście.
Spoko, spoko, lecimy do króla Alfreda. Mój ojciec cię przysyła. Ach, jesteś tym bohaterem, którym słychać w całym mieście. Widziałeś nieumarłych pustoszących łąki z Fairfield? No tak, widziałem. Okej, mamy jakieś tutaj te, b, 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 zbierz kosteczki, zbierz miecze. Kosteczki mam zebrać, mówisz? No spoko. Ciekawe te katakumby mogą być. I tutaj mam ubierz wskrzesicieli zmarłych z sekty Nefertari. Sekta Nefertari kojarzy mi się z tym wielkim ziomeczkiem, co nam zadupcył laskę w samouczku. Tak to chyba było? Idziemy na zwykłym. Tak to chyba mi się wydaje, że to było. I okej, pożegnaliśmy się właśnie z grotami hagasowymi, bo tam już nie ma jakby, nie mamy już tam misji, no to po co mamy tam iść? My idziemy teraz do katakumb. Sparfowany ołtarz, stary most, mgielna ścieżka, wodospad i krypta królów. To jest jedyne przejście. Jak to tam potem wygląda? Krypta królów i Mauzoleum Heredura. Okej. Taką czachą widzę. Lochy bossa. Czy to będzie nasz pierwszy boss? Właśnie, jakie mamy misje? No dobra, idziemy najpierw tu. Lochy bossa tam są. Okej, z tych lecą kosteczki i miecze. No dobra, spoko, pasuje mi to. Pierwsze lochy bossa chyba to będą, no bo nie wiem, czy ten Grimmack, co go zabiliśmy tam w samouczku, to czy to był właśnie boss? To chyba był boss, ale on chyba nie był w takich lochach. Chyba że te lochy po prostu będą takie, jak tam ta ścieżka, że wiecie, musimy przejść najpierw survival z potworkami, a potem zabić tego bossa, tak jak z Grimmackiem. Może właśnie też tak być, nie? A i tutaj mamy jakiegoś mini bossa, kapłan Nefertari. No to właśnie taki był jak tamten, nie wiem, czy to był ten sam ogólnie, czy nie. W sensie wiecie, o co mi chodzi, czy to był... Nie, to mamy w krypcie króli to mamy zrobić. A, okej, dobra. Tam mamy te kosteczki zebrać, wywalamy na kosteczki, kogo wchodzą kosteczki. A, dobra, myślałem, że tu nie ma mapy. No dobra, może być. Lecimy tutaj, kurwa. Kolejny ten z Nefertari, my musimy kosteczki zebrać i kurwa tych kosteczek jest mało. To będzie chyba jeszcze jedna kosteczka, to mamy 4 na 10 dopiero. O, ten jest jakiś taki lepszy, bo zobaczcie, że... Czemu nie mogę wrzucić tego ciosa zajebistego? Dobra, mogę. Dobra, to wszystko to pada na spokojnie, to w sensie łatwiutko, ta. Mapa grobów jest zbyt zniszczona, by pomóc w znalezieniu grobu Heredura. A, może być, no dobra, nie mam problemu do tego. O, fuck, nie wyczyściłem sobie ekwipunku. Ja mam jakiś pierścień. O, to w sumie załóżmy go sobie i wrzućmy do niego jakieś tutaj kule fajne. Dobra, where kosteczki? Give kosteczki do mnie. Zdaj relację księciu Aldredowi, Kingshill. Nie ma problemu, zaraz to zrobimy. Myślę, że tak już jest. Myślę, że dobijamy powoli do 20 minut odcinka. Odkryliśmy nowe lochy, tak? To są lochy. To nie są tak jak hagasowe groty już te. Jak to się mówi? <laughs> O, mamy wszystko. To nie są już... Znaczy, to też są tak jak groty hagasowe, właśnie lochy. Tylko póki co łąki z Fairfield były puszczami, no i Kingshill i Jak to się nazywała ta Greenford, tak. Do Greenfordu póki co nie wracaliśmy, nie wiem, czy tam powinniśmy wracać, póki nas nie wyślą, to nie wracamy. No i do Gród chyba też nie, no i na Łąki i do małej krypty też nie wracamy, nie? Mapa grobu jest nieczytelna, tracimy czas, Kali powiedziała, że musimy się pośpieszyć, chyba sam udam się w drogę, aby znaleźć grób. Wy zaś pomóżcie w międzyczasie ojcu Fidelisowi i Ruthinie Flint trzymać nieumarłych na dystans. Panterą Mroku, nie ma problemu. Mam całkiem niedobre przeczucie dotyczące tej sprawy. Mury i łucznicy pomogą nam powstrzymać nieumarłych u bram miasta, ale pod nami w katakumbach leżą jeszcze tysiące pogrzebanych. Zniknięcie przeora wydarzyło się w niestosownym momencie. Zaginął przeor, głowa kościoła Agathona. Pod jego nieobecność w Kingshill brakuje uspokajającego głosu rozsądku. W obliczu aktualnej sytuacji pilnie potrzebujemy jego mądrości i spokoju. Udał się on w towarzystwie trzech członków obstawy i czarodziejki kręgu Kali do katakumb. Od tego czasu nie widziano żadnego z ich dwojga. Proszę, odszukaj przeora i przyprowadź go z powrotem. Okej, no dobra. I tutaj oddajemy tą misję, spoko, spoko, zagości został gecie i dalej jakaś misja tutaj jest, czy też w krypcie, czy w katakumbach. W katakumbach, ale myślę, że w dzisiejszym odcinku to będzie tyle. Skończyliśmy dzisiaj groty Hagastove. Zaczęliśmy dzisiaj katakumby, musimy jeszcze podejść do wielkiego lasu, nie wiem, czy będziemy teraz tu wchodzić, możemy chyba wejść. Albo wiecie, zostawimy sobie ciekawość na potem, w ogóle czemu tu pada deszcz, a czemu tu nie pada deszcz. W sensie wiecie, o co mi chodzi, patrz, nie pada deszcz? Pada deszcz, pojebane trochę. Ale może być, ja wam dziękuję wszystkim za oglądanie, idziemy tylko do Kowala sprzedać sobie itemki. Przepięknie, przewybornie powiedziałbym. O, czekajcie, bo ta sprężarka jest na czwarty, to tu na pewno będzie lepsza na 12 i na 13. To weźmiemy to na 12, na 13. Ej, to sprzedamy, pięknie. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się bawiliście dobrze. Miłego dnia wam życzę i czekajcie na następny odcinek z Drakensanga, bo myślę, że nawet będziemy mogli zacząć event Zanieczyszczone kanały w Kingshill, jeżeli byśmy dobili chyba 20, tak mi się wydaje, że od 20 są te właśnie, jak to się mówi, event. Także dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka i cześć, yo yo yo, miłego dzioma.